Dwa, trzy.
Balls hanging low while I pop a bottle off of your chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always after Guala, yeah, and you are not badass bleep. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bed, dumper, drop it low. Mama called me and she happy with the grow. Never ever fall for a thotty, that's a no.
Yeah, ayy. Just bought the Kenny about a million options, so the stock and I stop doing agreement. I rock arenas, bringing the peace. I'm bumping that park in the car, pretending I got all the eyes on me. Got a bad baby and she's independent. Too many people older than me that's seeking attention. When they warned me about the goofies, man, I should've listened. And the smell of the money, my strangest addiction. Uh.
She tit for dick, I let her lit, I had to dip. I'm off a fifth, I'm all rich now. I bought a whip, I paint it pink, it drive itself, the fuck you think? Yeah, I'm rich now. Hey, little mama, yeah, you heard about me. I'ma pop you like a pea, yeah, at a mommy. Yeah, feel so hot like I'm chilling on the beach. Yeah, baby in the sun like the Teletubbies. Balls hanging low while I pop a bottle off of your chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always after Guala, yeah, and you are not badass bleep. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bed, dumper, drop it low. Mama called me and she happy with the grow. Never ever fall for a thotty, that's a no.
I've been in the club and taking shots. If you got your mask off in the photo, you getting crop, hopping out the function. The C V S is like a block away, but I moisturize on my ice cold is dry on my face. Don't need that V V S, my ice is fake, your life is fake. I choose to do it for my pocket's sake. You're basing your opinion, so what the major says, I renovate the bad energy I erase. Uh.
Yeah, I don't really ever wanna top, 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 top. Only really ever wanna top, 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 top. Guess I'm going back to the side, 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 side. At least this money never really stop, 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 stop. Hey, little mama, yeah, you heard about me. I'ma pop you like a pea, yeah, at a mommy. Yeah, feel so hot like I'm chilling on the beach. Yeah, baby in the sun like the Teletubbies. Balls hanging low while I pop a bottle off of your chain swinging, clang, clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always after Guala, yeah, and you are not badass bleep. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bed, dumper, drop it low. Mama called me and she happy with the grow. Never ever fall for a thotty, that's an oath.
Yes.
Dużo szczęścia na nowej drodze życia.
Yes, cool.
Żeby płacili tylko te podatki na tym grodzisku.
Będzie. Na koniec podobno ciotka będzie czytać hymn o miłości? Do miłości?
No, tak, tak.
Ogólnie była wizja taka, że się śmiała. Mówi, że wyjdzie z tą kartką na poważnie i zacznie, że <clears throat> this is, this is...
Jak Andrzej Duda.
I oj, przepraszam, nie to przemówienie.
<laughs> Była debata, czy muszka, czy krawat?
<laughs>
No, było, ale muszka jednak wygrała, nie?
Muszka wygrała.
No.
Komfort, nie?
No.
Tak, no, no.
Mega. Idzie gwiazda. Gwiazda jest jazda. Hello.
Czekaj. Nie, nie. Ciężko trzymać.
Co?
No. No i dobrze, że blokuje.
To ma zablokować zamek, żeby się nie rozpinała suknia.
Voyage, voyage.
No.
To musiało być jeszcze wyżej.
No więc no mi coś tam nie pasuje i dlatego mówię.
On powinien być niżej.
Odepnij zamek trochę, zapnij blokadę i dopiero podnieś zamek do końca.
Teraz. I teraz mogę?
Chyba tak to idzie zrobić, o, odwrotnie nie idzie.
Tak, jedynie. O.
To muszę rozłożyć, bo to przecież gdzie?
No ładnie, no ładnie jest, jest dobrze.
I will stand by you, even when we fall. I will be the rock that holds you up and lifts you high so you stand tall. I won't let you go. No one can take your place. Oh,
Uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński
Uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński
z Oliwią Kolasińską i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
z Oliwią Kołasińską. Przyrzekam, że uczynię wszystko, żeby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Teraz poproszę Panią o powtarzanie słów. Świadoma praw i obowiązków
Świadoma praw i obowiązków
wynikających z zawarcia małżeństwa,
wynikających z zawarcia małżeństwa,
uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński
uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński z Patrykiem Szeszuła i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zdrowe, szczęśliwe i trwałe.
z Patrykiem Szeszuła i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Długo zastanawiałam się, jak określić w kilku słowach tę waszą miłość i na myśl przychodzi mi słowa. Pierwsze, które mi przyszło, to wyluzowana, fajna, szczera, nie na pokaz, tylko wasza i muszę przyznać, że jestem pod dużym wrażeniem. I to jest właśnie wspaniałe, że jesteście dla siebie bez poklasków, bez wiwatów, bez afirmacji i nie ze względu na innych, tylko dla siebie. Chciałam wam jeszcze powiedzieć, że miłości nie można zostawić samej sobie. Trzeba o nią dbać. Uwierzcie, że często w życiu małżeńskim bywa tak, że miłość lubi się obrazić i wtedy chowa się chwilę w kąciku i czeka. A na co czeka? Czeka na szczery uśmiech, miłe słowo, spontaniczny pocałunek.
Chwilę rozmowy, spacer w świetle księżyca, kolację ze świecami wraz ze śniadaniem do łóżka, bo miłość lubi być pielęgnowana, lubi być zaopiekowana. Zatem opiekujcie się to waszą miłością każdego dnia właśnie poprzez takie małe gesty.